Myślę, że antykoncepcja na pewno i takie świadome, proste podejście do, do tematu seksu.
Wydaje mi się, że jedynym kryterium tutaj jest chyba wiek, który powinien gdzieś działać na to, co, co możemy danemu dziecku w jakim wieku pokazać.
Neutralizować te wszystkie lęki młodych ludzi o to, że mają za małe członki, kobiety, że nie mają orgazmu. Jakoś to wszystko powinno, jakoś powinien pomagać wejść w, w ten seks, bo to wcale nie jest takie łatwe.
Płynnie przeszłyśmy do sytuacji w Polsce i do polskich nastolatków. Ta książka nie została jeszcze w Polsce wydana. Mamy natomiast inne podręczniki do edukacji, do, do tak zwanej edukacji seksualnej.
Tak, mamy podręcznik do tak zwanej edukacji seksualnej i tutaj y, mam taki podręcznik ze sobą, y, który jest obowiązującym podręcznikiem do klas gimnazjalnych, podręcznikiem do klas jeden, jeden trzy. Ja sobie zaznaczyłam kilka, kilka dość ciekawych, dość ciekawych wątków z zakresu edukacji seksualnej prezentowanych właśnie w tym, w tym podręczniku, o którym chciałabym powiedzieć. I tak na przykład tak zwane pigułki po, tak, czyli ta antykoncepcja awaryjna, która jest formą antykoncepcji, jest w tej książce traktowana jako środek wczesnoporonny. Co jest absolutnie nierzetelną, nierzetelną informacją. Co jest ciekawe jeszcze tutaj.
To jest błąd merytoryczny po prostu.
Absolutnie, absolutnie jest to błąd merytoryczny. Co jest ciekawe, książka ta była pod redakcją lekarki, która jest ginekologiem. Zatem informacje są nierzetelne, są, są błędne. Mam tu jeszcze kilka innych, kilka innych tematów. Na przykład w momencie, w którym się omawia orientację homoseksualną, jest informacja o tym, że można homoseksualizm leczyć. Tak? Jest, są przedstawione informacje o terapii reparatywnej, tak? Które, które odnoszą podobno według tej książki pozytywne rezultaty w Stanach, a także w Holandii. Mało tego, jest przedstawione stanowisko Kościoła katolickiego wobec, wobec homoseksualności. Co tutaj jeszcze ciekawego? Na przykład taka informacja, że do, że do prawidłowej identyfikacji z własną płcią potrzebne są pozytywne związki z obojgiem rodziców oraz poprawne relacje między nimi.
Niebywałe.
Więc to są w ogóle podstawowe.
Czy dzieci rozwodników są skazane na niepowodzenia w życiu?
Tak, zdecydowanie. Czy też dzieci właśnie, które się wychowują z jednym, z jednym rodzicem od samego, od samego początku, też właśnie są skazane na, na, nie, na niepowodzenia.
Mhm.
Kolejną taką ciekawostką jest, jest transpłciowość, tak? Czyli ta To rozbieżne poczucie, poczucie płci od płci metrykalnej. Tak? Jest to potraktowane w tej książce jako zaburzenie rozwoju psychoseksualnego obok kazirodztwa, masochizmu, sadyzmu i pedofilii. Także y, podstawowe błędy merytoryczne w takiej książce są. Jest to podręcznik obowiązujący, zatem ja się zastanawiam y, w ogóle, jak, jak dzieciaki, które się uczą z tych podręczników, mają mieć, mają mieć rzetelną wiedzę, która będzie dla nich wskazówką w ogóle do rozwoju w przyszłości. Jeszcze ciekawą, taką, taką ciekawostką, wydaje mi się, dla, z mojego punktu widzenia dosyć skandaliczną, e, oprócz na przykład takiego zdjęcia, że przynosi je, że dziecko przynosi e, bocian.
Tak, to jest świetne zestawienie z tym nowym podręcznikiem wydanym właśnie w Niemczech, gdzie wszystko jest pokazane, jakby miłość jest pokazana, jak wygląda po prostu.
Tak, dokładnie tak.
Tu mamy bociana,
Tak, tu mamy, tu mamy bociana. Natomiast co jest dla mnie w ogóle jakoś e, skandaliczne i traktuję to jako, e, jako propagandę, to to, że jest opisane, jak rozwija się coś, co się dzieje od momentu, od momentu zapłodnienia w ciele, w ciele kobiety. I oczywiście płód traktowany jest jako dziecko, tak? Jest wszędzie, że w trzecim tygodniu dziecko, czwarte tygodniu, w czwartym tygodniu dziecko. Wiemy, wiemy, że jest to płód. To, co jest tutaj napisane, jest, no, jest nierzetelną informacją. Takie informacje nie powinny się znajdować w, w, pod, w podręczniku do edukacji.
napisanym przez ginekologa.
Dokładnie.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Ja również bardzo dziękuję.
A Was zachęcam, piszcie do nas na dobry seks małpa agora kropka p l. Do zobaczenia.